Cześć, witam na kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy serię Zagrajmy, tak? <laughs> Słuchajcie, jak wiecie, od mniej więcej tygodnia, chyba od 15 albo 16 maja tego roku, w sklepie Epic Games Store można bezpłatnie pobrać sobie GTA 5. Jak wiadomo, to bez problemu chodzi na Linuxie, na naszym Pingwinie, na dowolnej dystrybucji. Dzięki Lutrisowi i dzięki instalacji sklepu Epic Games Store, tak? Ale do ostatnich, powiedzmy, 3 dni ludzie zgłaszali, że nie działa online, tak? Tam się wywalało przy tworzeniu postaci, tak? Do gry online. To nie jest anti-cheat, nie, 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 to były problemy z Winnie. Dwa dni temu bodajże ukazało się na Reddicie fix, jak to naprawić. Bardzo prosty sposób, jak to można naprawić i nasze GTA bez problemu będzie sobie działać na Linuxie i multiplayer online, który wam zaraz tutaj pokażę. Tak jak mówiłem, do 21 maja możecie sobie bezpłatnie to GTA pobrać. Wersja premium, tutaj dostajecie $1 000 000 <laughs> w edycji tej premium do wykorzystania, tak? Bajka, bomba po prostu i potęga. To teraz tak, przejdźmy sobie do naszego Lutrisa najpierw w pierwszej kolejności, tak? Przepraszam za efekty dodatkowe dzisiaj, no ale niestety mam remont chyba u sąsiadów na górze albo na dole. No i po prostu będą tutaj dodatkowe efekty dźwiękowe. Jak zainstalować Epic Games Store? Albo filmik się tutaj pojawi, albo myślę, że sobie poradzicie. Na stronie Lutrisa można sobie pobrać taki... Tutaj, znaczy nawet nie, instalujemy Lutrisa, tutaj wpisujemy Epic Games Store, Epic Games Store, tak, czy coś tam nazywa Store, proszę bardzo, dajemy search, instalujemy ten sklep, jest elegancko, tak, oczywiście mamy konto na Epiku i całą, że tak powiem, resztę, tak. I teraz co trzeba zrobić? Mianowicie klikamy sobie raz na tym sklepie. Wchodzimy tutaj w to kółeczko zębate. <clears throat> Słuchajcie, robimy tak i tutaj w Runner Options ja korzystam akurat z Lutris 5.6.2, który dla mnie jest elegancko, DXVK, najnowszy. I należy dodać coś takiego winidb dbg.exe i value jako D. To jest obejście, które na pewno działa. Dodatkowo możecie sobie wybrać na przykład tutaj Wine Configuration, tak. Odpalamy sobie Wine konfigurację Wine i tutaj w bibliotekach zaznaczamy, wpisujemy sobie Wine, moment, Wine dbg.exe, dajemy OK i wtedy szukamy sobie tego pliku, wybieramy go, klikamy dwa razy i dajemy wyłącz, żeby wyłączył nam tą bibliotekę. I wtedy wszystko zaczyna normalnie działać. Ja wam to zaraz tutaj uruchomię, pokażę. Przynajmniej spróbuję, ponieważ serwery Epica są tak przeciążone, że co mniej więcej co drugi albo trzeci próbą dołączenia się do tego czegoś, że tak powiem, tak. Piszę po prostu serwery, nasze serwery są przeciążone, przepraszamy. To nie jest anti-cheat. Oni po prostu mają tak dowalone ludzi, że serwery po prostu nie wyrabiają. No to jedziemy. Od razu uprzedzam, jest taka godzina, jest godzina około 15-16, że zaczynają się niestety problemy z dostaniem się na serwery w ogóle Rockstara, można powiedzieć, tak? Jest takie obciążenie maksymalne. Ludzie po prostu na tony się rzucili po prostu na to wszystko. I po prostu, no niestety, zdarzają się błędy albo aktywacji, ewentualnie nie chcę podłączyć do tego online, tak? No ale to jest taka godzina, że w Stanach chyba ludzie wstają, że tak powiem, nie wiem, tak mi się wydaje, 7 albo 8 godzin do tyłu, tak? Więc tam zaczyna się po prostu wielkie, wielkie, że tak powiem, granie, tak? Dlatego może nam się tutaj po prostu nie chcieć w ogóle gra uruchomić, bo mogą być problemy z obciążeniem serwerów. No zobaczymy, mam nadzieję, że będzie ok. W każdym razie coś takiego może się zdarzyć. Mam nadzieję, że tym razem nam się tutaj uruchomi. Bo już parę razy się podłączyłem, nie było problemu najmniejszego. A ostatnio próbowałem, to tu wywaliło mi nawet błąd aktywacji gry, tak, że jest nielegalna. No widzicie, że to się ładnie już loguje do Social Club. No i zobaczymy, co będzie tym razem. No taką godzinę wybrałem, kurczę, na próbę logowania się, na większą, powiedzmy, na większy ruch, można powiedzieć. Jest, idziemy online. No i to wam przyspieszę, bo to trwa chyba ze 2 albo 3 minutki. No właśnie, mamy informację, niestety musimy próbować jeszcze raz. Tak jak mówiłem, są problemy niestety spore. Chociaż może się uda, zobaczymy. Chyba się połączyło. Nie, zwykłe. Może się połączy tym razem. Próbujemy. No jak widzicie, są problemy z połączeniem się. Niestety jest wszystko zawalone o tej godzinie. Akurat tak po prostu wybrałem termin nagrywania.
Damn, baby, you sure you don't want to join me?
Tak wybrałem po prostu termin nagrywania, że lepiej się chyba już nie dało, że tak powiem. Próbujemy jeszcze raz się połączyć.
Chyba jesteśmy połączeni. Jesteśmy połączeni. Udało się! <laughs> Proszę bardzo sobie zobaczcie, proszę. Tylko tutaj się na początku często ginie, tak? Bo jest bardzo dużo ludzi wrednych. Zawartość początkującego kryminalisty, tak? A widzicie, działa. Zaraz pewnie zginę, albo ktoś mnie tu rozwali. Pożyczmy sobie jakieś auto sensowne. No i jedziemy. Tylko będzie... O właśnie, muszę muzykę wyłączyć. Jak widzicie, działa elegancko. Tak jak mówię, nagrywanie OBS jest włączone tutaj jeszcze. Ciekawe, czy spotkamy jakiegoś gracza. Ja tutaj jeszcze nie ciupałem, nie wiem dokładnie, gdzie o co chodzi. Ale tutaj się pory roku zmieniają. Za chwilę może deszcz spaść, albo śnieg. Transakcja biznesowa. No, zabawa jest potęga. Jak widzicie, to jest Linux. Na Linuxie to bez problemu działa. Większość gier, która na Windowsie, którą moglibyśmy z Windowsa uruchomić online, jedyny problem jest taki, że anti-cheat traktuje Linuxa jako cheaty. To jest wszystko, to jest zła wola deweloperów, nic więcej. Jak widzicie, tutaj bez problemu gra się uruchamia, działa, jest to online z graczami innymi. Na Linuxie raczej cheatów nie ma, tak prosto do dostania, że tak powiem, tak? Więc to jest tylko ich zła wola, ja tego naprawdę nie jestem w stanie rozumieć, bo procent użytkowników Linuxa jest coraz większy, tak? Jest coraz więcej ludzi i de facto oni sami sobie rynek psują, że tak powiem, tak? No jest to cholernie moim zdaniem nie w porządku, no ale co poradzić. Jak ktoś chce, proszę bardzo, najmniejszego problemu nie ma. Gra działa, myślę, tak samo jak na Windows. Więc to, że na Linuxie się nie da grać online, to nie jest prawda, bo właśnie możecie sami sobie się o tym, że to powiem, przekonać, tak? Po prostu. Ciekawe, czy spotkamy tutaj kogoś. Może sobie chwilkę... Chociaż raz spotkamy kogoś, to ten ktoś pewnie mnie zabije od razu.
Fajny klimat. I jak widać działa bez najmniejszych problemów. Tak jak mówię, nagrywanie w OBS-ie robi swoje, tak? A pożyczymy sobie autko. Oj, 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 oj. Wyłącz muzykę, bo nam zbanują wideo. No tu jest problem teraz będzie, bo
Great! And I'm the assistant to the host of a woman with literally nothing to
wiadomo, że YouTube niestety obcina tego rodzaju, nie wolno muzyki używać, tak? Ale chcę sobie poszaleć w Los Santos, ewentualnie z jakimś kolegą, umówić się na małe granie, może nie w takim powiedzmy zwykłym online, tak? Oj, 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 ale powiedzmy partyjkę dwu-, trzyosobową, nie ma problemu, żeby coś takiego zrobić, tak? Tak zwane instancje, jak w WoWie bym powiedział. Tu jest jakiś sklep. O, coś tu jest. Co to jest? Kaskader, seria kaskaderska. Aby wejść. Nie, to nas nie interesuje. No, prawie.
Fuck you, pinche.
Coś nie mogę jakiś... Zaraz zobaczmy na mapę. Jest to mapa gdzieś? Ekwipunek, kurde. Lester, Diamond, GPS. A jedźmy do kasyna, powiedzmy. O, pojedziemy sobie do kasyna, zobaczymy, jak to tam wygląda. A, pojechaliśmy. Taką piękną furę skasowałem.
One of our trips soon, okay?
Może i dobrze, że jeszcze nie spotkaliśmy żadnego z graczy, tak, bo już bym nie żył. <laughs> Podobno to jest bardzo, bardzo mała przyjemność spotkania innych ludzi, niektórych. A zobaczymy, co tu się dzieje się. A nie, bo tu się jedzie pod prąd. Kto to dzwoni? O co ci...
Hi there, this is Bryony from Alan's Rome Productions. I was told you might be interested in participating in our online TV streaming live entertainment experience Arena War at the Maze Bank Arena.
O, tak, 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 jestem youtuberem jak najbardziej, proszę panią, tak.
We're looking for high net worth individuals to buy workshops overlooking the action and participate in our live shows.
Stać na wykupienie, no to mnie nie stać, bo ja nie mam sponsora.
If you like big vehicles, explosions, bright lights, <laughs> meaningless fame, and all out competition, Arena War might be the thing for you. Find us online and join the fun.
<laughs> Fajny spam, kurde.
I'm paid to say that.
No i gdzie tu się jedzie do tego, no jadę, jadę. Już tak jedziemy 20 minut. Moment, moment, tu się gdzieś skręca? Chyba tak. Moment, tu mam skręcić? Nie, tak. Sorry, nie grałem w to jeszcze, no.
Warsztat przy arenie, dobra, spoko, ale najpierw mam podobno $1 000 000 mieć, to gdzie ten $1 000 000 jest? Jakoś go nie widzę. Tutaj, dobra. O, żeż, przepraszam, nie chciałem. Jedziemy tutaj, jedziemy do kasyna. Jeszcze. Ten GPS też tak prowadzi, kurde, że... Sorry. O, jest kasyno, chyba tutaj. Sorry. <laughs> A widzicie, to się nazywa parkowanie bokiem. No i gdzie ja mam parking? Dobra, parking. Idziemy do kasyna.
You getting up in my face?
O! Proszę, panie Bartku, prosimy po czerwonym dywanie, proszę bardzo. I tak powinno być. No i zobaczymy, co się stanie się. A widzicie, działa.
Welcome to the Diamond. Feel free to come in and have a good time. And of course, remember to get access to all the facilities at the
Jestem tak ubrany, że do kasyna, że głowa mała. W ogóle mój
Very good, Vincent.
resort
wygląd jest zarąbisty, kurde.
<laughs> Very good. You managed not to frighten them away this time. Wonderful. We are making progress. Right this way, sir. Welcome. Welcome to the Diamond Casino, Spa, and Resort. We are finally open for business.
O, żeżku.
I'm Tom Connors, Executive Director of Guest Services.
O, w mordę.
Unfortunately, as Vincent mentioned, we are a membership-only establishment as far as our facilities are concerned. Regulation. For now. Membership dues are very reasonable and purchasable at reception or on our website, if that's more your thing. Ah, champagne.
Aha, i tu nas wywalą.
I'll take those. Let me show you around.
<laughs> Selekcja.
Oh, the boss.
<laughs>
Miss Baker, <laughs> I'd like you to meet a prospective member. And this is Miss Agatha Baker, our general manager.
Chyba selekcji nie przejdziemy z takim ubraniem.
Thank you, Tom. Good to meet you. Enjoy your time with us. Tom, you going to give them a little tour of the resort?
Of course, madam. Oh, and so far, no sign of the Texans.
A można przejść już do grania, bo ja chciałem wygrać ten $1 000 000.
I should hope not, but let's talk another time.
<laughs>
Okay, so come with me, please. That is where I normally work.
Coś czuję, że będą live'y z tego, jak nic.
If you come see me, I will help you get the most out of our facilities, especially for all our VIP members.
<laughs> O kurde.
Over here is our bar area, the Solitaire. That's our head bar woman, Josephine. Hey, Josephine.
Tom, hi there.
<laughs> And this is our casino floor. We have all the usual games: blackjack, roulette, three-card poker, slot machines, and inside track horse racing.
Pięknie.
Now, if you're interested in the real VIP experience, you can purchase one of our exclusive penthouse condominiums. We're talking black card, premium grade, utterly unique luxury, and a remarkable home for you and your loved ones.
Kupię, kupię z przyjemnością. Kupię całe wasze to kasyno cholerne w końcu.
And of course, on the floor bonuses and opportunities <laughs> like free champagne.
Tylko sobie trochę leveli nabiję. <laughs>
And that concludes our tour. If you're interested, all the details are up on the website. It really is a wonderful place to relax and entertain. I hope to see you again soon.
Trochę tu pokrwawiony, krótkie spodenki, ale twardo do najlepszego kasyna w mieście wbijamy.
You know where to find me.
No i widzicie, że chodzi. Popatrzcie, że shaderów w ogóle nie ładuje, nie ma przecinania. A mogę to auto ukraść? Nie.
What's wrong, Lauren?
A można kogoś klepnąć w tyłek?
Here. Oh, come on.
<laughs>
We don't need them. Me and you. All aboard the Hot Mess Express.
Penthouse, zyskać członkostwo. Oj, to będziemy mieli dużo pracy w tej grze, widzę. Bardzo dużo pracy. Ładnie to wygląda. Tylko biegać nie można. Ubić nikogo w pyszczek nie można. Żetony trzeba kupić. A ja chcę zagrać. No chyba se nie zagram. Nie no, zrobione jest to fantastycznie. Naprawdę, kurde bomba. Jak widzicie, na Linuxie można bez problemów coś takiego sobie po prostu zagrać. W końcu. Dobra, nie będę wam tu przedłużał tematu. Mam nadzieję, że ten film się przyda wielu osobom. Że spotkamy się tutaj w tej grze, jak się kapnę, jak mam na imię. Chyba mam świat Linuksa. Ja chyba jestem świat Linuksa, tak, gotówka 9000 dolarów, fantastycznie. Gdzie jest mój milion? Jak to było, Wałęsa, oddaj moje 100 milionów, tak? <laughs> No to ten film zostanie zbanowany za treści polityczne, jak nic. W każdym razie co? Ja sobie będę tutaj ciupał. I do zobaczenia w grze. Do zobaczenia w grze. Przy okazji zapraszam, o to strasznie głośno jest. Przy okazji zapraszam na fanpage Świat Linuksa. Możecie sobie tam, nie wiem, pogadać albo coś. Pod tym filmem będą komentarze na przykład. I jakby coś, to pisać maila albo coś, to możemy sobie, albo w komentarzach pod YouTube'em, to możemy sobie zagrać bez problemu online, tak? No.
A my sobie siądziemy tutaj. Znaczy nie mamy żetonów, to sobie nie siądziemy. Tego zajęcia nie mogę. A mogę skorzystać z tego zajęcia? Cześć! Chciałem skorzystać z zajęcia. Papa! To już będzie prywatnie. Cześć! <laughs>